I witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z LAMIMP's Play Necronomicon Świt Ciemności. A właśnie stoimy przed bardzo poważnym chyba wyborem. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam iść. Przyszliśmy stamtąd, ale... Wow. Idziemy prosto. Co to jest? To jak dziura wyrobiona przez jakichś robaków. Wytyfy? No serio, przez jakieś robaki. Oh my god. What the hell? Co to jest? A to jakieś znaczki są. Nie mówcie, że za jakimiś znaczkami mam chodzić. Tam były znaczki na górze. I za czym mam iść? Miało być prosto. My stamtąd przyszliśmy? Czy stamtąd? Załóżmy, że... Czekaj. Gdzie? Stamtąd? Wyszliśmy tak. Czyli nam odpowiada iść tu. <laughs> Dobra. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam iść. Naprawdę jak jakieś robaczki. <laughs> Nie no, naprawdę to jakieś demony. O, są schody. No i co? I to pajasia z tych schodów? Czyli naprawdę tutaj demony widać, że istnieją, są, bo żeby wejść gdzieś wyżej, to trzeba latać. Uhu. Dobra. Więc czyli ta droga jest zła. Pójdziemy tą. <laughs> I co? Jadę? Aha, spadnę stąd. Niby. A stąd też mam niby spaść. Chciałam tak ładnie prosto, prosto, prosto iść. <laughs> A wyszło jak wyszło. Co to jest? Wow! Ale skoczyłam. Ty! Wiecie co? Trafiłam gdzieś.
Wiecie co? Może zapiszę, zanim zepsuję, bo znając życie, coś zepsuję, potem będę musiała znowu pod tym czymś chodzić i trafię nie wiadomo gdzie. Co to jest? Co? A to? To? W sumie zapiszę na tym. Ha! Wow. I co, to jakieś kombinacje? Ha! Coś się otworzyło. Ale tam co tam jest? Aha, stąd tu przyszliśmy. Ej! Ej, ej, ej! O to mi chodziło, co tutaj jest? Aha. Czyli to się otworzyło. Czekajcie. Co się otworzyło? Wytyfy to? A tu? <gasps> Wow. A się wystraszyłam. Aha, takie buty. Już kumam. Kumam, kumam, kumam. Oto otwiera. Czyli ten pierwszy po tej stronie chyba jest dobry, tak? Ej. Aha, to się wybiera, którą stronę mam otworzyć. Chyba. Bo patrzcie, gdy zrobię tak, nie? To wtedy to nie będzie otwarte. I może tą środkową otworzę. A w sumie nie wiem. Mieliśmy iść środkiem, idziemy środkiem. Czekajcie. A tam co tam jest w ogóle? Jakie tam wytyfy? Nie ma tam. Więc idziemy środkiem. Ale jestem inteligentna. Po prostu. A i tak nie wiem, czy to dobra droga, czy nie. Bo wiecie, no. Robię to na ślepo, a to, że od początku przyjęłam, że idę. O mój Boże. Że idę środkiem. Więc Dobra. Idziemy do pracy przez pole i lasy. Dobra, nie będę się wygłupiać. <laughs> O mój Boże, ile tego jest? To wszystko wygląda tak samo. Czy ja się kręcę w kółko? O mój Boże, kręcę się w kółko. Chyba. Poczekajcie. Może gdzieś trzeba się rozglądać na boki? A tu jeszcze jakieś są te... Jakie wytyfy. Którędy iść? Czaki. Dobra, załóżmy, że to była bardzo zła droga. <laughs> Wybieramy inną. Może wybierzemy prawą, tak jak wcześniej zaczęliśmy prawą. Tak, trzeba sprawdzić, co nie? Ły, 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 ły. Prawa. Czemu mi tu takie lagi tutaj <laughs> się laguje? Takie wytyfy. O my g. Mam straszne lagi. Przyszłam stąd. Chyba że jednak kombinacja jakaś. Teraz spróbujemy. Tak. Co to jest?
Aha. A ja lewo teraz zrobiłam. Takie buty, to jest na czas jeszcze. Powiedzcie mi. Haha. Rozgryzłam was. Wow. Może zapiszę? <laughs> Nie to, że czy się boję, czy coś, tylko po prostu jak zginę, będę musiała iść znowu w kółko, to jest... WTF. Aha. Co to za człowiek był? Tam szedł człowiek. O mój Boże. A czemu jestem tak przy ziemi jakoś? Czemu ja tam nie mogę iść? A chcę tam iść? WTF. Gdzie są stwory? Gdzie demony? La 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 la. Kurczaki, czemu nie mogę tam wejść? Pewnie złą stroną poszłam, powinnam w lewo. Albo... A, obojętnie, którą stroną. Uff, wchodzimy? Nie. Tym razem naprawdę potrzebny jest nam zapis. <laughs> A, dobra. Ja nie mogę. Co to jest? Co to jest w ogóle tutaj? Czekajcie, Bo ja tu mam jakieś kamyczki. O, nie? No i co się otworzyło? Miałeś tam czy tam? Czyli teraz przyjmujemy, że idziemy w którą stronę? W prawo czy w lewo? WTF. <gasps> Cofnij. Cofnij. Znaczki. Znaczki, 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 kurczaczki. Jaki to jest znaczek? Będę rysować wszystko, wiecie? I dostałam SMS-a. Chciałam zapisać te kartki. Wiecie co, za chwilę wracam, bo dostałam SMS-a, muszę czytać, bla bla bla, i tak dalej. <laughs> No to witam z powrotem. Okej, więc to jest taki jakiś znaczek tutaj. Kółko. Idzie tak, tak. Jakiś pokropione jest. Tak. Dobra. Znaczek numer 1. <laughs> Dobra. Więc poszliśmy w prawo. Tak? Tym razem w prawo jest ciemno. Też środek? Aha. Się zatwierdza? Aha. Okej, więc następny znaczek jest tak. Tak, tak, jakiś butterfly. To numer 2. Mhm. Idziemy tam, bo to się otworzyło tutaj. Dobra, niech mi 3. Znaczek. Znaczek numer 3 wygląda tak. Tak. Tak, tak. Nie wiem, czy to będzie miało znaczenie. To jest numer 3. To jest na równi w sumie. To jest tak. Dobra. Nieważne. <laughs> O.
I znaczek numer 4 wygląda tak. Numer 4. O, ha, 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 ha. Zagadki, zagadki, zagadki. Jednak biały któryś. Za numer 5. Czyli jest taki jak numer 3. Ha, trafiłam za pierwszym razem. A tutaj jest jakieś coś. Wow. Numer 6. A, mój Boże, ile tego będzie. Ale to byłam. No i co, koledzy, koleżanki? Co to było? No dobra. Ale tak jakby otworzyliśmy wszystko, więc pewnie coś czeka na nas na zewnątrz. Czyżbym się myliła? A tam się nie da iść. To tylko tą stroną. Może coś tu się zrobiło? Zrobiło się coś tutaj? A tutaj? Nie? A tutaj coś? Może? Też nie. Jakieś dziury są. La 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 la. O mój Boże. Bo to są jakieś inne też drogi. Z tego, co zdążyłam zauważyć. A czemu on tam nie chce iść? Też nie. La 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 la. No dobra, czyli chyba musimy się wrócić. O, Dobra, niech będzie. Niechaj będzie. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Mam się wrócić i szukać czegoś innego? Niech to. A może, czekajcie, czekajcie, ja zapiszę, zanim się zgubię. A może czekajcie, powrót. Wracam, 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 wracam. Dobra, zapiszę tutaj. Zapis. Okej. I... Nie. O tam. Okej, ZW. <laughs> Bo ktoś tu przyszedł. Okej, jestem. I mam lagi i kończy mi się miejsce na dysku. Więc w sumie pożegnam się z wami, więc życzę wam miłego dnia, oglądania, wszystkiego dobrego i w ogóle zapis jest, więc nie mam się czym martwić, więc trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa.